Siemanko, siemanko kochani, jestem w Gołkowie obok starej stacji kolejowej. To był przystanek kolejowy, tak mi się wydaje. Zobaczcie, tak to wszystko wygląda. Bardzo fajny budynek. Stara jeszcze tabliczka tutaj widać. Mega. Tak idę sobie, idę i pomyślę, że tutaj chyba trochę pozbieram tego złomu. O, tutaj leżą flamingówki. Arturze, pozdrawiam cię serdecznie, zobacz jakie flamingówki. No cholera jasna, nawet człowiek nie dojdzie i odejdzie porządnie od samochodu, a to już. Flamingówki, to jakieś chyba dzisiaj, to jakieś tutaj miejsce chyba spożywania trunków niskiej jakości. O, tutaj tego wezmę paluszkiem, chociaż są w reklamówce. Tyle dobrego, o, tam jeszcze jest flamingówka, jedna, druga i znowu puszki. Dobra, chyba dzisiaj będzie połączenie takiego właśnie odcinka, w którym będę zbierał i puszki, flamingówki, no i inne. Dobra, do dzieła. Ale ilość tutaj tych kapsli jest po prostu porażająca. Tysiące piw koło mnie tu były. Ciekawe, jak zareagują na to na złomie, na te ilości kapsli. <laughs> Bo najpierw pozbieram te kapsle, które tutaj są wkoło tego budynku, a później dopiero zabiorę się za projekt las, sprzątanie lasu, sprzątanie brzegu, sprzątanie fajansu i w ogóle. Teraz brać się za kapsle. Dobra, no to do dzieła. Szable w dłoń, jak to mówią, jedziemy. Fafik, jak widać, jest gotowy do użycia. Tutaj aluminiowe wersje. O. I zobaczcie, tylko kilka. O, i wkręt nawet. O. Kolejny wkręt. <laughs> Ja pierdzielę, ile tego jest, zobaczcie. Masakra. Wow. I tu jeszcze jakiś taki gwoździk. Kurde, jestem w szoku, aż tyle tego.
Nie no, Armagedon. No i kolejne po prostu tulipany. Oj, chyba dzisiaj uzbieram dużo tego. Nie wiem, czy wy to widzicie, ale zobaczcie. I jeszcze tu jeszcze jest. A, bo tu jest zamrożony. No miejsce takie typowo tutaj, żeby się napić, rzucić śmietnik, śmieć. Ale ten izolator mnie bardzo ciekawi. Mam nadzieję, że jest pełen. Albo pełen. Cały. O, cały jest. Rewelacja.
Calutki izolator. To jest jakiś P. P, W, P, W, T. A tu jest P. Tutaj nic. Ciekawe. Jeśli ktoś by go chciał nabyć, to zapraszam do mnie na grupę Neodymowi. O, no i jest kolejna flamingówka. Trzeba ją zabrać. Ile to? 7 groszy czy tam 8 groszy? Sztuka? <laughs> Nieważne. Ale tu mam kurde parę ładnych kilo już. O, tu też zabiorę. No i tu też jest. O, tu też jest nic nie warte, ale co tam? Tam jest śmietnik. Wyrzucę koło niego, to służby zabiorą. Ale co tam? Nie patrzmy na koszty, co ile warte jest, co ile tam, a to możemy mieć, bo to jest nieważne. Ważne to, żebyśmy trochę poczyścili tą naszą matkę naturę za tych ludzi, którzy tak niestety bardzo ją brudzą. O, tam widzę, o! Jak tu mi coś przyciągnęło. O, kochani. Ale to jest zmarznięta na amen ziemia. I co ja mogę teraz? To nic tutaj tego nie chwyci nawet. Czy nie chwyci tego nie odkopię. Nie, to nie ma sensu. Dobra, niech to odmarzy trochę. I teraz sobie zobaczcie. Tu mam magnes. Zobaczcie, coś tutaj jest pod tą powierzchnią. O, nawet mi go wyrywa. Nie jestem w stanie tego wykopać. Tutaj największy magnes by tego nie dał rady wykopać. Tylko jakiś tam szpadel. Mam nowe miejsce na po prostu flamingówki. A co? To tutaj trzeba to przeczesać. No i dobra, idę sobie dalej wzdłuż tej trakcji kolejowej, bo tam już trochę z jednej strony tego domku pozbierałem tych śmieci, ale zobaczcie, po prostu leży. Czekają tu na mnie. Jest coś wreszcie sensownego. I dołączę do reszty złomu. No i siup. Dobra ci. No i kolejne flamingi. Ojejku, ktoś tutaj jest smakoszem tego dziwnego piwa. To już bardziej znane z niewiele wyższej półki, ale coś tam jest. Znowu Straż Miejska. Ech, ciekawe, czy do mnie? Czy po mnie? Ech, nie wiem. <laughs> Ale ja robię swoje dalej. No, bardzo powoli jadą. O, aż czuję, panowie, wasz wzrok na mnie. O, ten jeden się na mnie tak patrzy, że... Ojejku. Ale jadą dalej.
Co on tam robi? No czyści za was. O, a się flaming schował, zobaczcie go. A, mam cię. Dzień dobry. Pozdrawiam Państwa, bardzo fajni Państwo. No to są rodzice mojego kolegi Grześka z technikum. Bardzo fajnie mnie skomentowali, bardzo fajnie dodali mi pozytywnej energii i ciepło na serce. Och, żeby takich ludzi było więcej. No i to zobaczcie. Ile było kapsli. Ja pierdzielę. Masakra. Czyjątka. Dobra, zbieramy dalej. Zobaczcie, komuś było zimno. No tak. Siup. W krzaki. Popił sobie gościu. Ale co? No jest tak daleko ta... Tak daleko jest ten śmietnik, że to masakra. Ale co tam, idziemy wzdłuż, zobaczymy. O, no tak. Oczywiście. Fajeczki były dobre, się wypaliło. O, <laughs> najgorszy sikacz w okolicy, proszę bardzo. O Jezus Maria. Ludzie, jak wy to możecie pić. Coś nowego, coś nowego. Nowy Flaming, Flaming Monster. Jest Flaming Monster, ale to jest taki na różowo. Oddajesz, panie, coś swoją siłę. Po prostu ja jestem w szoku, zobaczcie to. Tu mam tego flamingówki, oczywiście, puszeczki. Zbiorę je. Tutaj są te kolejne. Tu jest jakiś w ogóle chyba koneser tego piwa. No muszę go poznać. Albo nie. Bo byłoby źle z nim. Trzeci czy czwarty już worek z tym piwem marki piwo. Nie no to po prostu masakra, no. To naprawdę jest tak daleko do tego śmietnika, który jest tam, zanieść? Ja tego nie zrozumiem, bo głupich ludzi ja nie próbuję zrozumieć nigdy. Będę krytykował i tego nie zmienię. Kochani moi, folię z tych pozostawiam tutaj, bo tutaj ewidentnie stąd zabierają. O, ale te piwo marki piwo <laughs> po prostu zabieram to do samochodu i szybko jadę, bo capie niemiłosiernie. Stal. Tutaj nie jestem do końca przekonany, czy to jest stal, czy to jest miedziucha nawet, powiem wam tak szczerze. O, dobra, to jest puste już, ale zobaczcie. Pełna kasa jest tych puszek. No, z 2 kg kapsli. Kochani, komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie, bo to właśnie dla was dzisiaj zbierałem.